Siemano widzowie, dzisiaj będzie ten drugie zarybienie w historii tego akwarium. Jak widzicie, rybki są takie, inne. Tu są stare rybki, ale są też nowe rybki. Neonki nowe. Czarne neonki. Niebieskie już były, ale są też czarne teraz. Są też takie kiryski inne. O. Będą płynąć. Neonek jeden, drugi. Są, widzicie? Neonki czarne i niebieskie nowe. Teraz będą kiryski i te molinezje dwie chyba. Czy gupiki chyba molinezje. Także sobie płyną. Kiryski na dno poszły. Molinezje sobie będą pływać pewnie na górze zazwyczaj. Kiryski poszły sobie gdzieś na dno, nie widać ich w ogóle. Chyba do statku od razu popłynęły te kiryski. O! Nowe neonki już się od razu zgrupowały z tymi starymi neonkami. Tamte molinezje pływały z góry, a kiryski popłynęły gdzieś na dół od razu. Nie widać ich na razie. Gdzie są te kiryski? O, widzę. Jest jeden tutaj, widzicie? Tu jest jeden kirysek. Popłynął sobie na dno. Siedzi sobie na dnie, ładne kolory. Drugi też gdzieś jest. Tu jest kirysek, widzicie? O, tu taki fajny kirysek. O, jak to wygląda, jak to się przybliży. O, jakie przybliżenie na tego kiryska. O, jakie ładne ujęcie kiryska. Jak se pływa. Przybliżyłem razy 6. Takich na rybie 6. Nowa piosenka była, haha. I gdzie jest drugi kirysek? Pytanie. No, jak widzicie ten. Nowe jakby neonki już się mniej więcej pogrupowały. Nowe neonki się pogrupowały. Jakoś mniej więcej. Pływają już razem nowe neonki. Molinezje się pogrupowały z gupikami, jak widać. Dobra, i to by było na tyle. No, to by było na tyle, widzowie. Jak widzicie, neonki poprzednie duże urosły. Były takie malutkie, urosły gigantyczne. Nowe rybki są tu, neonki inne. Także ja się z wami żegnam i elo, widzowie. Cześć, narka, elo, yo, a to są